Kijów już został przejęty. Zajęte dwieście prowincji, co tam było? Nie, nie wiem, ale coś mi się dziwnego pokazało. Nie no, łatwa chyba ta Ukraina jest, bo tutaj wątpię, że coś jeszcze się stanie jakiegoś tragicznego. Dobra, jeszcze tylko Krym trzeba ogarnąć. I to już powinno być sto procent. Jeszcze nie tam jakieś tereny okupują niby. To mogę poczekać, co się z tym stanie. Okej, już nie ma Ukrainy, mam sto procent. I mogę wziąć od nich wszystko, więc fajnie. No już sobie też tego nie zasymiluję za bardzo. Z dziesięć tysięcy wojska mi tylko umarło podczas tej wojny? Co śmiechu warte, tak mało? Aha. Gra mi się jakoś zbugowała przez chwilę, ale dobra, mniejsza w to. Nawet nie wiem, czy to pokażę na filmie. Miałem tutaj, tam jak tutaj masz przycisk zakończ, to miałem przycisk dalej, jakby ktoś mnie atakował, a nikt mnie nie zaatakował. A ja tutaj jednej prowincji nie obstawiłem, więc słabo, ale może ich dogonię teraz? Świetnie. sto procent jest, no i mogę sobie wziąć Mołdawię. Tutaj jeszcze widzę, że Rumunia się bije z Włochami. Mógłbym z tego też skorzystać i coś też tam ogarnąć sobie dla siebie. Już też przychód mi leci w górę, więc fajnie. Coś takiego. Okej, niech będzie coś takiego. No już, już jestem tutaj gotów na zaatakowanie Rumunii i przejęcie od nich też jakichś tutaj sobie terenów po prostu. Tam Włochy mi jedną prowincję zabrały, którą chciałem mieć dla siebie. I mam sto procent, więc fajnie, osiemdziesiąt dwa punkty Warscora. Z Włochami mi się nie chce bić, bo ta granica to by była tragedią w sumie. Mógłbym niby sobie Bałkany podbić, a mnie Serbia wypowiedziała wojnę, Szwecja i Algieria ta. Czemu? Wszyscy się zgodzili na rozejm, więc fajnie. Ile mam armii? Jeszcze sto trzydzieści tysięcy. Mógłbym niby sobie podbijać te państwa bałtyckie, ale to by było już za proste, więc pójdę na łatwiznę. Spróbuję sobie jeszcze tutaj ogarnąć w taki o sposób, tą metodą moją ulubioną Finlandię. Czy oni się zgodzą? Świetnie. Ze Szwecją mam rozejm. Wielka Brytania, czterdziesta piąta potęga? Co im się stało? Czemu oni są tacy słabi? I się zgodzili. No oni mają niby jakąś tam wojnę, ale to i tak nie powinno być aż tak nisko, myślę. Dobra, chwila, zabiorę im to. Nawet nie wiem, czy oni dotrwają do momentu, aż będę chciał ich zaanektować, bo tutaj Niemcy biją tą Wielką Brytanię. dziewiętnaście tur jeszcze. Zażądaj aneksji. Z nimi jeszcze jedna tura, zażądaj aneksji. Ej, no i świetnie, jestem drugą potęgą. A dobycie pierwszej potęgi, no mógłbym tutaj po prostu sobie spamić te yy, inwestycje, jakieś tam towary czy coś. Ale tak szczerze mi się tego nie chce robić. Jeszcze jaka rebelia potężna. Nie, to jest moment, w którym zakończę nagrywanie, bo się tutaj... Nie chcę się jakoś mega męczyć tutaj.